W dwa tysiące osiemnastym roku miał premierę, teraz jest po liftingu. Lexus E S. Pierwszy E S, którego wprowadzono oficjalnie do Europy. Wiele zmian nie trzeba było wprowadzać, bo to naprawdę znakomite auto. Niemniej dla porządku należy o nich opowiedzieć. Jak widzicie po roślinności, jestem w dość egzotycznym miejscu, to jest wyspa Majorka. E, nie znam się, ale prawdopodobnie to są opuncje. No w każdym razie coś, co u nas tylko w ogrodach botanicznych występuje. A to jest nowy Lexus E S, oczywiście hybrydowy, niestety z kamerami zamiast lusterek, ale o tym za moment. Zapraszam. I dzień dobry, już zza kierownicy nowego Lexusa E S. Będzie nam przeszkadzała pani nawigacja, ale zrobiłem co się da, żeby była jak najciszej, bo no ja bym się tu zgubił. Jak widzicie, pierwsza, najważniejsza zmiana. Mamy zupełnie nowy wyświetlacz. W dodatku on jest w pełni dotykowy, to raz, a dwa, że jest wręcz nieprawdopodobnie responsywny. I to jest ogromna przyjemność, e, współdziałanie z tym systemem multimedialnym, który co prawda ma dokładnie tę samą filozofię co zawsze, ten sam interfejs co zawsze, ale teraz przynajmniej naprawdę działa. I co tu dużo mówić? No niestety, nie jest to jeszcze najnowsza wersja interfejsu, taka jaką Wam pokazałem, testując również tutaj na Majorce nowego N X-a. Nie jest to najnowsza wersja interfejsu, ta, w której Apple CarPlay jest bezprzewodowy. Tu jest przewodowy, ale przynajmniej naprawdę działa. Mamy tutaj najnowszą wersję, e, adaptacyjnego tempomatu. Mamy przekonstruowane, raczej Zmienione nastawy tylnej osi, tylnego zawieszenia. Mamy, oho, koledzy w innym E S-ie będą robili zdjęcia. Ja zdjęć zrobiłem mało, jak widzieliście, ale resztę dopełnimy zdjęciami prasowymi. W każdym razie mamy tutaj zupełnie nową generację tych nieszczęsnych kamer zamiast lusterek. One na pewno mają ogromne zalety. Tym bardziej, że ta nowa generacja oznacza, że jest o wiele lepsza um, responsywność całego systemu, że jest o wiele lepsza rozdzielczość, że automatyka działania jest o wiele lepsza. No i nie ma ogromnych lusterek, które jednak zasłaniają zwykle e, spory kawał bocznych szyb, a więc ograniczają widoczność. Ale no, żeby nie oszukać, to te lusterka cyfrowe już mi dwa razy w czasie jazdy zgasły. Tak zupełnie, zupełnie, zupełnie. Bez żadnego powodu. Nie, że, nie wiem, za mną jechał ktoś, kto miał wyjątkowo silny lidar i oślepił kamery.
Proszę opuścić rondo na pierwszym wyjeździe.
Nie. No nie, bo nie. Nie wiem, nie znam się, ale nigdy mi się nie zdarzyło, żeby normalne lusterko przestało pokazywać, a no chyba, że je ktoś urwał.
Proszę opuścić rondo na pierwszym wyjeździe.
Ale tak jak powiedziałem, z całą pewnością system kamer ma mnóstwo zalet. Niemniej ja go nie chcę. Tak samo jak nie chcę tej ładowarki indukcyjnej, która tutaj jest, bo ona nadal nie chce rozmawiać z moim iPhone'em, nawet,
Proszę opuścić rondo na piątym wyjeździe.
nawet jeżeli zdejmę z niego tę silikonową otoczkę, która, ok, być może jest przez Apple'a jakoś specjalnie mm, skonstruowana, nie wiem, może coś w tym silikonie jest ukryte. Ale nie, nawet zupełnie goły telefon nie daje się tam naładować, więc mamy tę samą sytuację co zwykle,
Proszę opuścić rondo na piątym wyjeździe.
czyli zbyt duże wymagania energetyczne i ładowarka nie daje sobie z tym rady.
E, ale to nie jest coś, przez co bym skreślał ten samochód, absolutnie. Przede wszystkim dlatego, że ja uwielbiam nim jeździć. On mi się strasznie podoba. Tak, wiem, o gustach się nie dyskutuje. On jest według mnie fantastycznie komfortowy. Owszem, ma swoje wady. Tradycyjnie dla Toyoty te wady ma. Czyli na przykład, no tak jak Wam pokazywałem te ujęcia z przedniej kamery, o, to widać od razu, że ten fantastycznie responsywny ekran no nie jest w stanie ukryć tego, że kamery stosowane przez Lexusa są dokładnie tej samej jakości, co kamery w Toyocie.
W dwustu metrach cel pośredni zostanie osiągnięty.
Czyli yy, tak. To jest ten sam problem, który ma Toyota i Lexus z systemem czytania znaków ograniczeń prędkości i tak dalej. To nie chce działać.
Cel pośredni został osiągnięty.
Dobrze, proszę Pani. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. E, ale to są drobiazgi, bo adaptacyjny tempomat jako taki działa tutaj wyśmienicie, otrzymał dodatkowe funkcje pod tytułem e, na, zmiana nastaw, zmiana prędkości, jeżeli zbliżamy się do niebezpiecznego miejsca, jeżeli dojeżdżamy do zakrętu. No, to, co w tej chwili najlepsi mają, ma również Lexus, chociaż no nie oszukujmy się, to nie jest ten sam poziom, co, uwaga, w Skodzie Enyaq. Ale Skoda Enyaq przebija również mm, wszystkie inne samochody z grupy Volkswagena, włącznie z Audi i Porsche, więc to jest taki dość dyskusyjny punkt odniesienia. W każdym razie, eh, kiedy ostatni raz jechałem dla Was tym samochodem, to zepsuł mi się ten mikrofon i użyłem mikrofonu ręcznego, który wepchnąłem tu, pod osłonę szklanego szyberdachu. A co za tym idzie, on zbierał przy bezpośrednim, niczym nieamortyzowanym, dziękuję, styku z szybą, on zbierał hałas opływu a nie to, co naprawdę dzieje się w kabinie. A mianowicie w kabinie dzieje się nic. Jeżeli nie zaczynamy prób wykorzystania maksymalnego przyspieszenia tego zespołu hybrydowego, bo jest dokładnie ten sam, taki sam jak w Toyocie rav cztery, czyli dwustuosiemnastokonny zespół hybrydowy synergiczny.
Proszę opuścić rondo na trzecim wyjeździe.
Dobrze, proszę pani. Składający się z dwuipółlitrowego czterocylindrowego wolnossącego silnika pracującego benzynowego, pracującego w trybie i Millera, i Atkinsona o niesłychanej wręcz sprawności, aż czterdzieści jeden procent. Benzynowy silnik o takiej sprawności. I on jest połączony z dwoma silnikami elektrycznymi, w tym jednym trakcyjnym i jednym sterującym przekładnią E C V T, czyli przekładnią planetarną, która tutaj realizuje bezstopniowość przełożeń.
Proszę opuścić rondo na trzecim wyjeździe.
Oczywiście to jest ten sam przypadek, co w innych hybrydach grupy Toyoty, czyli dla ludzi, którzy nie potrafią się przyzwyczaić do akustycznego efektu ślizgającego się sprzęgła,
Proszę opuścić rondo na drugim.
czyli uwaga tego, czyli akustycznie silnik nie zgadza się z tym, co robi cały samochód. Ale kiedy człowiek się do tego przyzwyczai,
Proszę opuścić rondo na drugim wyjeździe.
to nagle się okazuje, jak bardzo szybkie i żwawe jest to auto. Nie w sensie szaleńczego przyspieszenia od zera do stu, bo pod tym względem auto nie rzuca na kolana, ale pod względem natychmiastowości reakcji na gaz, a przede wszystkim obłędnej ekonomiki jazdy. No mamy pięć dziewięć w tej chwili średnie spalanie. Na tej o trasie to jest w sumie sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu kilometrów chyba. Nie, nie, nie jestem pewny. W każdym razie yy, udokumentowane próby przeprowadzone tym samochodem na tej trasie dały średnią prędkość sześćdziesięciu dwóch kilometrów na godzinę i średnie spalanie poniżej sześciu litrów przy średnim wykorzystaniu jazdy elektrycznej na poziomie czterdziestu procent czasu jazdy, czterdziestu procent trasy.
Stąd również taki wynik średniego spalania. Mimo że no, ja też nie próbuję być ekonomicznym kierowcą, tyle że ja już się polubiłem z hybrydami Toyoty i potrafię nimi jeździć. Nie na zasadzie, że ja się musiałem do nich dostosować, nie, po prostu ja się przyzwyczaiłem. A w przypadku tego samochodu przyzwyczajenie się jest jeszcze łatwiejsze, ponieważ A. jest fenomenalnie komfortowy, mimo że adaptacyjne amortyzatory występują tylko w jednej specyfikacji, F-Sport, która jest naprawdę usportowiona, więc te adaptacyjne amortyzatory służą temu, żeby na specjalne życzenie obniżyć sportowość charakteru zawieszenia. Natomiast wszystkie inne specyfikacje są po prostu super komfortowe i luksusowe, ale bez bujania. Tym bardziej, że teraz po liftingu, czy w ramach liftingu, nieco przekonstruowano tylną oś, w sensie dwa elementy wielowahaczowego zawieszenia mają inny profil i odrobinę zmieniono charakterystykę pracy amortyzatorów. Efekt jest taki, że ten super komfortowy samochód zrobił się jeszcze bardziej komfortowy, a jednocześnie prowadzi się jeszcze przyjemniej, ponieważ zachowanie tylnej osi w ogromnym stopniu wpływa na zachowania e, układu kierowniczego. Więc no, jazda tym samochodem jest dla mnie jeszcze większą przyjemnością. Czuję się tu znakomicie, jest wyśmienita, ergonomia również funkcjonalna, użytkowa w tej chwili, ponieważ nie trzeba niczego ustawiać poprzez niepasujący mi zupełnie touchpad tutaj. To jest w zasięgu ręki kierowcy, nachylone do kierowcy. Idealnie w polu widzenia, idealnie w zasięgu. W dodatku ten nowy ekran dotykowy jest matowy i raz, że się nie paluchuje, a dwa, że nie puszcza zajączków po oczach. Zajączków nie puszczają również te dwa wyświetlacze, których nie lubię, ale to już powiedziałem, wystarczy. Eee, w sumie, jakby wam to powiedzieć, to jest naprawdę wspaniały samochód dla menedżera, Tym bardziej, że jak znam życie i grupę Toyoty, to e, polityka flotowa sprawia, że to auto przy wszystkich swoich zaletach, niskich kosztach eksploatacji, niskich kosztach serwisowania, wysokiej wartości rezydualnej, dużo wyższej od rywali, jeszcze w dodatku za luksusowe auto wymaga zapłacenia zupełnie nieluksusowej ceny. Aha, pomijając zupełnie bazową wersję specyfikacyjną, możemy tutaj mieć e, lampy główne w technologii Blade Scan, która jest patentem Lexusa, nawet nie Toyoty, i jest odpowiednikiem matrycowych reflektorów głównych, lamp głównych u rywali. Tyle, że tutaj matrycowość w sensie wybierania punktów oświetlanych lub wygaszanych przez lampy jest realizowana zupełnie inaczej niż w matrycowych lampach. I przyznaję się bez bicia, jako fascynat techniki i technologii nie potrafię zrozumieć, jak to działa, ale działa znakomicie. Ja to ćwiczyłem w aktualnym modelu R X, który miałem do dyspozycji również w nocy i to rewelacyjnie działa. Szczególnie świetnie się to komponuje z tym, że Lexus E S zawsze seryjnie ma na pokładzie pełne wyposażenie z zakresu bezpieczeństwa, ochrony i wsparcia. W tym zupełnie nowej generacji system nadzoru nad ruchem innych uczestników, mianowicie na skrzyżowaniu obserwuje zarówno tych, którzy mogą jechać z przeciwka, jak tych, którzy mogą przecinać nasz tor jazdy, a jeszcze w dodatku system rozpoznaje pieszych nawet w bardzo, bardzo słabych warunkach widoczności. Wszystko to razem sprawia, że ta ogromna przyjemność z jazdy samochodem jest również niesłychanie bezpieczna i relaksująca.
Tak, to jest jeden z moich absolutnych ulubieńców. Nawet jeżeli wciąż jestem śmiertelnie obrażony na Lexusa, że do Europy wprowadził tylko jedną wersję napędową tego samochodu. Bo E S ma jeszcze benzynowe odpowiedniki. Dwulitrowy, trzylitrowy, trzy i pół litrowy, trzy i trzy i pół litrowy to są oczywiście V sześć benzynowe. Dwulitrowy jest doładowany. Jest jeszcze wersja z napędem na cztery koła, normalnym, pełnym, mechanicznym. I jest wersja z napędem na cztery koła typu A W D I, czyli dla, dobrze, dla wersji hybrydowej to jest z dodatkowym silnikiem elektrycznym na osi tylnej.
Po kilometrach cel pośredni zostanie osiągnięty. Cel pośredni został osiągnięty.
Co znamy na przykład z modelu um, Toyota rav cztery.
Proszę opuścić rondo na trzecim wyjeździe.
Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale no fajnie by było mieć trochę większy wybór. Niemniej, okej. Kiedy się to przyjmie do wiadomości, to człowiek ma naprawdę samą przyjemność z jazdy tym autem.
Proszę opuścić rondo na trzecim wyjeździe.
Zresztą, nie oszukujmy się, ja i tak na pewno bym go wziął w wersji hybrydowej, aczkolwiek bardzo chętnie z dopędzaną osią tylną, czyli A W D I. Ale nie ma. A o samochodzie myślę jak najlepiej. Tylko chyba jednak poprosiłbym o normalne lusterka.
Proszę opuścić rondo na trzecim wyjeździe.
Aha, oczywiście mamy tutaj system nagłośnienia Marka Levinsona, który oczywiście ma w tej chwili wybitnych rywali w postaci systemów nagłośnienia zarówno Burmester, jak przede wszystkim Bowers and Wilkins, ale to jest absolutna światowa czołówka.
Proszę opuścić rondo na trzecim wyjeździe.
O wiele, wiele tańsza od Bowers and Wilkins. Dziękuję, do widzenia.